Pierwszych szkół PUL z Płocka, Gostynina, Kutna i Sierpca. Witam przedstawicieli marszałka województwa mazowieckiego. Witam przedstawicieli duchowieństwa, proboszczów z księdzem kanonikiem dziekanem Ryszardem Kruszewskim oraz księdzem magistrem Sławomirem Wiśniewskim na czele. Witam gości przybyłych z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, <clears throat> Komendy Głównej, Stołecznej oraz Wojewódzkiej Policji. Witam burmistrzów, wójtów, prezydentów miast Płocka, Gostynina, Kutna, Sierpca wraz z zastępcami. Witam starostów powiatów płockiego, gostynińskiego, kutnowskiego, sierpeckiego wraz z zastępcami. Witam przewodniczących i wiceprzewodniczących rad miast, powiatów i gmin wraz z zastępcami. Witam przedstawicieli władz oświatowych z kuratorium oświaty oraz wydziałów oświaty miast i gmin. Witam przedstawicieli służb mundurowych, wojska, policji, Państwowej Straży Pożarnej, Nadleśnictwa, Ochotniczej Straży Pożarnej. Witam dyrektorów placówek oświatowych i innych instytucji związanych z edukacją. Witam prezesów, właścicieli zaproszonych firm oraz stowarzyszeń. Witam przedstawicieli organizacji kombatanckich. Witam przedstawicieli prasy, radia i telewizji. Witam nauczycieli, rodziców. Witam Was, drodzy uczniowie. Witam wszystkich przybyłych na uroczyste ślubowanie szkół PUL. Nie byłoby dzisiejszego uroczystego ślubowania, gdyby nie pomysł oraz wspólna inicjatywa założenia szkół społecznych Płockiego Uniwersytetu Ludowego o programie wojskowo-policyjno-sportowym, a więc prezesa Tadeusza Kaczyńskiego, pułkownika Remigiusza Wiśniewskiego, majora Jarosława Chrobota, profesora Konrada Popławskiego, autorów programu, oraz dyrektorów Stanisława Chrząszczewskiego, Pawła Kaczyńskiego. Było to 6 lat temu. Aktualnie funkcjonują gimnazjum, liceum w Płocku, Gostyninie, Kutnie, a od 1 września, także w Sierpcu, szkoły współpracują ze służbami mundurowymi, a w szczególności z policją. Podpisanie umowy o współpracy partnerskiej pomiędzy Płockim Uniwersytetem Ludowym a Mazowiecką Komendą Wojewódzką Policji i Komendą Powiatową Policji w Gostyninie to kolejny krok w realizacji wspólnego projektu pod nazwą Młodzieżowe Patrole Obywatelskie. 8 lipca 2010 roku w Radomiu umowę o współpracy partnerskiej w ramach projektu podpisali prezes PUL w Płocku Paweł Kaczyński, mazowiecki komendant wojewódzki Policji inspektor Ryszard Szkotnicki, komendant powiatowy Policji w Gostyninie młodszy inspektor Piotr Leonardzik. Umowa o współpracy partnerskiej to element projektu, który uzyskał dofinansowanie programu operacyjnego Funduszu Inicjatyw Obywatelskich w obszarze wsparcia edukacja i promocja w zakresie obronności i bezpieczeństwa narodowego oraz bezpieczeństwa publicznego. Dofinansowanie półtorarocznego projektu wspieranego przez Fundusz Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej wyniesie niemal 114 tysięcy złotych, a wkład własny PUL to niemal 13,5 tysiąca.
Projekt powstał na kanwie dotychczasowych wspólnych działań Płockiego Uniwersytetu Ludowego prowadzonym przez to stowarzyszenie w pierwszym liceum ogólnokształcącym PUL imienia Bohaterów Gostynia w Gostyninie i Komendy Powiatowej Policji w Gostyninie pod nazwą Młodzieżowe Patrole Obywatelskie. Dotychczasowi partnerzy, korzystając z możliwości wsparcia unijnych programów operacyjnych, postanowili poszerzyć dotychczasowe działania z młodzieżą na rzecz budowania społeczeństwa obywatelskiego. Oprócz wspólnych dzielnicowymi patroli z realizacją przez uczniów zadań profilaktycznych, projekt został wzbogacony o nowe pomysły. Są wśród nich powołanie grupy rekonstrukcyjnej przedwojennej Policji Państwowej, krzewienie tradycji patriotycznych poprzez udział uczniów w historycznych mundurach w obchodach świąt państwowych, zajęciach teoretycznych i praktycznych o tematyce policyjnej, wycieczki do muzeum i szkół policyjnych. Projekt będzie realizowany w Gostyninie w latach 2010-2011 wśród uczniów klas pierwszych i drugiej o programie policyjno-prawnym. Projekt Młodzieżowe Patrole Obywatelskie został przygotowany do konkursu przez pana dyrektora Pawła Kaczyńskiego, komisarza Zbigniewa Bartosiaka z Komendy Powiatowej Policji w Gostyninie, Annę Molgę z Zespołu Funduszy Pomocowych Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu. Powstanie projektu wspierali również podinspektor Rafał Batkowski, pierwszy zastępca mazowieckiego komendanta wojewódzkiego Policji oraz komendanci powiatowy Policji z Gostynina, młodszy inspektor Piotr Leonarcik i będący już w stanie spoczynku młodszy inspektor Zbigniew Stroński. Wspólne przygotowanie tego projektu jest nową formą współpracy Policji i organizacji pozarządowych, jaką jest Stowarzyszenie Płocki Uniwersytet Ludowy na rzecz budowania bezpieczeństwa lokalnego. Na zakończenie pragnę serdecznie podziękować wszystkim, którzy pomogli przygotować dzisiejszą uroczystość oraz na co dzień wspierają nasze placówki. Szczególne podziękowania kieruję w stronę burmistrza Gostynina Włodzimierza Święcikowskiego, wójta gminy Gostynin Jana Krzewickiego oraz starosty powiatu gostynińskiego Jana Baranowskiego. Poproszę teraz przedstawiciela pana marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika o wręczenie medalu Promazowia dla pana pułkownika Wiśniewskiego. Dziękuję.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, historia jest nauczycielką życia. Wydaje się, że w tym pięknym, historycznym miejscu, historycznym dla tego miasta i dla Mazowsza, odczytanie krótkich słów od pana marszałka pobudzi refleksję i pozwoli jeszcze głębiej przeżyć tą piękną chwilę, aby była zapamiętana. Dyrekcje Rady Pedagogiczne, Rady Rodziców, samorządy uczniowskie szkół Płockiego Uniwersytetu Ludowego imienia Wincentego Witosa w Płocku. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczyste ślubowanie klas pierwszych liceów oraz gimnazjum Płockiego Uniwersytetu Ludowego.
Ślubowanie to coroczne ważne wydarzenie w życiu szkoły oraz wielkie, niezapomniane przeżycie duchowe i emocjonalne dla wszystkich młodych ludzi rozpoczynających naukę. Jest ono bowiem ukoronowaniem wysiłku młodzieży podjętego w celu przystosowania się do specyficznych zasad panujących w szkołach, które kładą nacisk na zajęcia wychowania fizycznego oraz przysposobienia obronnego. Gratuluję pierwszoklasistom wyboru szkół i złożenia uroczystego ślubowania. Wierzę, że obrany kierunek kształcenia będzie dla nich nie tylko gwarancją dobrego przygotowania do rozpoczęcia kariery, lecz także stanie się ich życiową pasją i prawdziwym powołaniem. Pozdrawiam wszystkich uczestników dzisiejszej uroczystości, a młodzieży szkolnej oraz gronom pedagogicznym życzę wielu sukcesów oraz wszelkiej pomyślności. Z wyrazami szacunku Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego. Do tego listu pan marszałek w ramach wyróżnienia dołącza największy wojewódzki medal dla pana Remigiusza Wiśniewskiego, który teraz chciałbym panu wręczyć. To jest medal. Gratulacje od pana marszałka. Przekazuję wyróżnienie i na pana list, i na pana ręce pozwolę sobie też od razu tutaj. Tak.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem tylko dodać, żeby nie przedłużać tej uroczystości, że to wyróżnienie jest wyróżnieniem, które uzyskałem dzięki Wam. Mam tutaj na myśli przede wszystkim uczniów naszych szkół.
A jeszcze chcę na zakończenie powiedzieć, jesteśmy na ziemi gostynińskiej. Ja jestem już prezesem tak zwanym honorowym. Pałeczkę przejął młodszy człowiek. Ale honorowo chcę powiedzieć, że ta szkoła, ojcem tej szkoły jest burmistrz Niecikowski. Brawo dla niego. Żeby nie decyzja pana burmistrza, szkoły tej tu by nie było. Dlatego jeszcze raz brawo i dziękuję, panie burmistrzu.